Mateusz, mówimy dzisiaj dużo o cenzurze prewencyjnej, o zamilczaniu bardzo ważnych tematów, tak istotnych jak promieniowanie elektromagnetyczne, które wprowadza mega ustawa o budowanych masztach i o wielu ważnych tematach, o których po prostu w przestrzeni publicznej się nie dyskutuje, no ale także o zagrożeniach związanych z przepływem informacji w powietrzu. Ty masz pomysł na to, jak tą sytuację zoptymalizować. Bardzo Cię proszę, powiedz parę słów o tym pomyśle.
Mhm. No więc przyczyny są już bardzo poważne w tej chwili. My je przewidzieliśmy w swoich gremiach, powiedziałbym eksperckich, że to będzie postępowało w ten sposób i przygotowaliśmy parę rozwiązań, które warto znać. My nie możemy tego narzucić, ponieważ jesteśmy ciałem tylko doradczym, jesteśmy think tankiem, nie jesteśmy firmą. Bądź też jako aktywista sam proponowałem takie rozwiązania, ale nie mogę ich narzucić jako biznes, ani jako propaganda, więc ja mogę tylko zaoferować. Ludzie mogą to przemyśleć, skorzystać, nie muszą. Więc jak widzimy na przykład teraz we Francji, jaka jest sytuacja, to ci ludzie mają te kamizelki nie dlatego tylko, że banki tak rządzą w ich kraju, ale też dlatego, że media nie przekazują informacji o faktycznej stanie rzeczy i to nie przekazują w ogóle. Tak? Tam obraz sytuacji w mediach w ogóle nie odpowiada temu, co się dzieje w rzeczywistości. No tak jak u nas. <laughs> Tylko jesteśmy tak przyzwyczajeni, że jeszcze nie zbuntowaliśmy się przeciwko temu. Natomiast media zupełnie odłączyły się i straciły swoją rolę, wiesz, informowania publiki o rzetelnych faktach. Zajmują się tylko i wyłącznie sprzedażą różnego rodzaju agendy, prawda? Więc stają się też szkodliwe, jeśli te agendy idą na wskroś ludzkiemu zdrowiu, ludzkim potrzebom naturalnym, tak? Po to, żeby coś sprzedać, jakiś styl życia, ideologię, no takie media niestety w całości zaczynają być wrogie człowiekowi i trzeba to jakoś odwrócić, bo one nas zabiją po prostu, te media, naślą nas na siebie na przykład. Ta militaryzacja mnie przeraża po prostu, jaka jest w debacie, tak? Byle oglądalność, zaatakujmy tamtych, zaatakujmy, zajrzyjmy tutaj, tam. No, przecież jesteśmy dorosłymi ludźmi, prawda? W cywilizowanym świecie, w cywilizacji tej łacińskiej, z setkami lat tradycji. Czym my się zajmujemy, słuchaj? Zobacz, do czego po prostu doszło. Rozumiesz? Co się facet ubrał w spódniczkę, coś takiego.
Mhm.
A na świecie są realne problemy. Mamy wojnę za pasem.
Tak, wprowadza się tematy zastępcze, natomiast tematy istotne właśnie są pokryte milczeniem lub cenzurą.
Oczywiście nasz majątek wychodzi nam, nasze zdrowie, rozwiązania problemów, które mogłyby zwiększyć jakość życia. Ludzie są przemilczywane właśnie na poczet zysków określonych grup interesów. Więc
Gdzie prowadzić dyskusję w takim razie, skoro nie w mediach? No, PorozmawiajmyTV pewnie jest bardzo pozytywnym wyjątkiem, natomiast gdzie de facto dyskutować o ważnych sprawach?
no właśnie.
Co ma zrobić Polak w takim otoczeniu medialnym?
No i ja uważam, że już dojrzeliśmy do tego, ponieważ ludzie i tak rozmawiają o tych wszystkich rzeczach, o 447, prawda, o tych żydowskich roszczeniach, rozmawiają właśnie o tej kontroli przez system finansowy, to już w tramwaju, w samochodzie, wszędzie to słychać, że ludzie mają świadomość, że system troszkę <laughs> się, że tak powiem, wyabstrahował od rzeczywistości.
I ludzie rozmawiają, ludzie mają taką świadomość, ludzie już teraz o tym rozmawiają i te informacje są przekazywane drogą po prostu pantoflową. I moja propozycja jest taka, to o czym rozmawialiśmy, żeby stworzyć takie free G spoty, czyli miejsca, w których gdzie można się spotkać z osobami świadomymi, tak, które nie chcą być częścią tej propagandy, tego zakłamanego świata. Osoby, które potrafią same artykułować swoje pomysły, swoją wizję, mają własną perspektywę na życie, nie boją się artykułować swoich myśli, przekonań i stworzyć miejsce, w którym takie osoby mogłyby wolno po prostu się wypowiadać, że panowałaby tam pełna wolność słowa i to muszą być miejsca w fizycznej przestrzeni.
Masz na myśli zainspirowanie ludzi do spotkań bezpośrednich.
Zgadza się, ponieważ istnieje bardzo duże ryzyko, że media starego typu, takie jak internet, prasa, telewizja, zostaną wysterowane całkowicie przeciwko ludziom i zostaniemy pozbawieni możliwości nawet przez Facebooka czy prewencyjną Facebooka na YouTubie komunikowania właśnie stanu rzeczy, jaki diagnozujemy, będą zaniżane te zasięgi i tak dalej, prawda? Więc jedynym wyjściem na ten moment, o ile nie możemy stworzyć tak na poczekaniu własnej platformy, ponieważ nawet jeśli jest ten, powiedzmy, Polface, to on i tak działa na serwerach i na infrastrukturę, którą można zablokować. Prąd można wyciąć, można adresy IP zablokować, można na poziomie kraju zablokować niezależne media, więc na dobrą sprawę możemy się znaleźć w sytuacji, w której będziemy pozbawieni łączności ze sobą, w sytuacji wojennej czy przedwojennej na przykład, a taka jest bardzo blisko. Więc potrzebujemy w jakiś sposób utrzymać łączność, przepływ informacji i możemy to praktycznie zrobić tylko i wyłącznie spotykając się ze sobą bezpośrednio. I teraz taki pomysł, taki apel, żeby ludzie znajdywali takie miejsca, tak jak Ci przedstawiłem, w których będą po prostu się spotykać bezpośrednio. I to może być też fajne, to może być bardzo przydatne i nowe doświadczenie zarówno dla gospodarzy takich miejsc, co dla osób, którzy w końcu będą mogli zobaczyć, że nie są sami, że są osoby, które mają podobne obawy, tak? Podobne może ambicje, będą się nawzajem inspirować. Co myślisz o takim rozwiązaniu?
No pewnie też, jako że w nazwie ująłeś Free G-Zone, czy Free G Spot, ale to pewnie masz też na myśli miejsca, które będą przyjazne też pod kątem środowiskowym.
Tak, tak.
Przebywanie tam będzie zdrowe i też komfortowe. Natomiast bardzo ciekawa inicjatywa, bo ludzie coraz częściej zamykają się w domach, czy będąc w autobusach nie dyskutują, ale przeglądają kolejne strony internetowe, czy kolejne portale z filmami, natomiast ze sobą nie rozmawiają.
Tak.
No i jak ich skłonić do tego właśnie, żeby nawiązywali interakcję?
To jest bardzo przykre i dużo osób właśnie żyje w takim odizolowaniu od innych, nie zaspokajając swoich naturalnych potrzeb, biorących właśnie z komunii, z bycia w relacji.
Mhm.
Boją się ludzie siebie nawzajem właśnie przez te skłócenie, przez media, boją się ktoś z innej partii, wiesz, że miał inne poglądy, ktoś nie będzie, powiedzmy, hedonistą, rozumiesz, będzie na bakier z tą powszechną propagandą czy poprawnością polityczną, ludzie boją się wychylać, jest bardzo dużo, dużo, dużo konfliktów. Przypomnij mi, o co ty pytałeś, bo to chciałem dojść.
Jak skłonić, jak zainspirować ludzi, żeby się spotkali?
A jak ich skłonić?
Gdzie są takie miejsca, gdzie można stworzyć takie miejsca?
Wiesz co? No, jeśli jest jakiś, nie wiem, niewykorzystywany lokal na przykład, czy ma jakąś kawiarnię na przykład, czy w jakichś salkach, świetlicach. Jest dużo bardzo miejsc, które nie są w tej chwili w ogóle wykorzystywane.
W parkach być może?
Oczywiście.
Za darmo są dostępne, tylko po prostu brakuje takiej zgody, takiej wiedzy o takich miejscach, żeby ludzie wiedzieli, kiedy się spotkać i kto jest właśnie tą świadomą osobą, którą nie musi się bać. I myślę, że to będzie po prostu pączkować jako pewna taka idea. Ja już to sobie wyobrażam, że właśnie na całej Polsce mogłyby powstać takie kolejne punkciki free, wolne od 5G, wolne od promieniowania, od GMO, od wpływów systemów, gdzie nie byłoby, wiesz, walka o pieniądz, o tą złotówkę i tak dalej. Tylko właśnie takie miejsca spotkań żywych, normalnych ludzi. I myślę, że to może mieć bardzo uzdrowiający wpływ na tkankę społeczną, a ten przepływ informacji, który tam się pojawi, spowoduje, że naprawdę wytrącimy wrogowi bardzo poważne oręże, jakim są media z ręki, a inne może także.
Mnie to bardzo przekonuje, także Polacy, rodacy, przyjaciele, inspirujmy się nawzajem, gdzie są takie miejsca, w których warto się spotkać.
One już są może, tak.
Tematów mamy mnóstwo. Może będziemy oznaczać jakoś te miejsca, także zapraszamy do kooperacji w tym temacie.
Mhm.
No, w taki sposób będziemy omijać te kolejne przeszkody, które stają na drodze do naszych interakcji bezpośrednich.
A są jeszcze teraz takie zdecentralizowane platformy jak DTube, które korzystają z naszych komputerów, z naszych dysków twardych, właśnie żeby przechowywać filmy, więc trzeba wgrać te do takich mediów, które będą rozproszone, że nie będzie jednego serwera, tylko będą przekazywane pliki między ludźmi, albo na pendrive'ach można, przecież można mieć pendrive'y w obiegu, na których jest kolekcja filmów.
Technologia jest, tylko trzeba z niej nauczyć się korzystać, przestawić myślenie.
To przecież prawie nic nie kosztuje, tylko trzeba po prostu chcieć.
Bardzo dziękuję, Mateusz.
Spoko.